Dziś porównamy Apokalipsę z tajemnicą fatimską, ponieważ na początku dwunastego rozdziału Apokalipsy znajduje się wizja Matki Bożej w pełni majestatu. Cytuję: ukazał się znak wielki na niebie, niewiasta obleczona w słońce, księżyc pod jej nogami, na jej głowie korona z gwiazd dwunastu. Dziś przeanalizujemy tę korelację pomiędzy wizją świętego Jana a tajemnicą fatimską. Pismo Święte pomoże nam lepiej zrozumieć słowa Matki Bożej, bo wiemy, że trzecia tajemnica dotyczy czasów końca. W Apokalipsie następuje opis wydarzeń związanych z tajemnicą. Pojawia się przeciwnik Niepokalanej, ukazał się wielki znak na niebie, oto smok. I tutaj mamy rozdział Apokalipsy dwanaście przecinek trzy. I rozgniewał się smok na niewiastę, poszedł walczyć z resztą jej potomstwa, która zachowuje przykazania Boże i daje świadectwo Jezusa Chrystusa. Apokalipsa dwanaście przecinek siedem. Tym smokiem, który jest określony jako wąż starodawny, Apokalipsa dwanaście przecinek dziewięć, jest sam szatan, na którego Bóg nałożył klątwę, mówiąc: położę nieprzyjaźń między tobą a niewiastą, między potomstwem twoim a potomstwem jej. I tutaj mamy rozdział Księgi Rodzaju trzy przecinek piętnaście. I ten cytat z Księgi Rodzaju trzy przecinek piętnaście odnosi się do Apokalipsy, czyli opisu pierwszego pomocnika smoka, którym jest bestia z morza. I tutaj zacytuję z książki Karola Stehlina. I widziałem bestię wychodzącą z morza, mającą siedem głów i dziesięć rogów, na rogach jej dziesięć koron i na głowach jej imiona bluźniercze. I dał jej smok moc swoją i władzę wielką, i cała ziemia z podziwiem spoglądała na bestię. I kłaniali się smokowi, który dał władzę bestii, i kłaniali się bestii, mówiąc, któż podobny do bestii? I kto będzie mógł z nią walczyć? I dano jej usta mówiące rzeczy wyniosłe i bluźnierstwa przeciw Bogu, aby bluźnić imię Jego i przybytek Jego i tych, co mieszkają na niebie. I pozwolono jej prowadzić wojnę ze świętymi i zwyciężać ich. I dano jej władzę nad wszelkim pokoleniem, ludem, językiem i narodem. I kłaniali się jej wszyscy mieszkańcy ziemi, których imiona nie są zapisane w Księdze Życia Baranka, który jest zabity od początku świata. Apokalipsa trzynaście przecinek jeden do osiem. Tutaj ksiądz Stehlin pisze tak, że egzegeci biblijni widzą w bestii właśnie z tego fragmentu symbol siły politycznej, która będzie panowała na świecie. Ten sam wątek znajdujemy w drugiej tajemnicy fatimskiej. Jeśli moje życzenie zostanie spełnione, mówi Maryja, Rosja nawróci się i nastanie pokój. Jeśli nie, rozsieje ona, jeśli nie, rozsieje ona swoje błędy po świecie, wywołując wojnę i prześladowania Kościoła. Dobrzy ludzie będą męczeni, Ojciec Święty będzie musiał wiele wycierpieć, różne narody zostaną unicestwione. Co znaczą słowa Rosja nawróci się?
Czyżby na ateizm, na religię kultywującą wolność? Czemu ma się w ogóle nawrócić, skoro wierzy niby w Chrystusa, bo jest prawosławna? Właśnie dlatego, że jest prawosławna i odeszła od Rzymu przez paru patriarchów, którzy od Focjusza mieli ambicje, by być papieżem Wschodu, z powodu pychy, oddzielili się od Kościoła rzymskiego i do dziś Kościół cierpi schizmę. A przecież papieża i głowę w ciele, w ciele mistycznym Chrystusa, czyli w Kościele, zawsze mamy jedną. I do tysiąc pięćdziesiątego czwartego roku głowa była jedna i Ruś, cała Ruś uznawała za papieża, właśnie papieża rzymskiego, więc pycha ludzka skusiła następców Focjusza, by odejść od prymatu papieża i założyć swój schizmatycki kościół. Dlatego Maryja mówi, że Rosja konsekrowana prawidłowo nawróci się na katolicyzm jako instytucja, państwo, naród na poziomie indywidualnym, na poziomie właśnie instytucjonalnym, publicznym. Po prostu będzie to nawrócenie całego narodu na wiarę katolicką. Posłuchajcie cytatu. I wreszcie w Apokalipsie pojawia się druga bestia i widziałem drugą bestię wychodzącą z ziemi i miała dwa rogi podobne do barankowych, mówiła jak smok. Używała wszelkiej władzy bestii pierwszej. Uczyniła znaki wielkie i zwiodła mieszkańców ziemi. Druga bestia jest to emanacja smoka. Ewangelista tutaj trzykrotnie nazywa ją fałszywym prorokiem w Apokalipsie. Mamy więc do czynienia z bytem, który posiada moc prorokowania. Jest to siła duchowa, religijna, która jest uzależniona od zła. I tym złem jest brak wiary, który wychodzi z ziemi, a więc samego Kościoła. Bestia doskonale imituje Chrystusa i Kościół. Jednak w istocie ta herezja w Kościele jest inspirowana przez smoka i pozostaje na służbie smoka. Oto kluczowy element trzeciej tajemnicy. Widzimy tu niemal całkowite zniszczenie Kościoła, wielką liczbę dusz, które popadły w apostazję w wyniku działań drugiej bestii. Możemy powiedzieć, że ta bestia jest wcieleniem nowej mentalności religijnej, nowego antykościoła, kościoła antychrysta, który właśnie wyjdzie z łona Kościoła. Będzie Judaszem Kościoła, będzie zdrajcą. Powtarzamy jako ciało mistyczne historię Chrystusa tak naprawdę jako Kościół. Przechodzimy to samo, tą samą zdradę, która wychodzi właśnie z Kościoła, z szeregów przyjaciół najbliższych i uczniów Chrystusa, tak jak Judasz. I ta nowa mentalność religijna, która się rozpoczęła od Soboru Watykańskiego drugiego, bo ewidentnie cała protestantyzacja Kościoła i ruina Kościoła w postaci tak zwanej odnowy, ale tak naprawdę to jest ruina Kościoła, nie wiosna, rozpoczęła się od Soboru Watykańskiego i dzisiaj mamy masową apostazję na świecie. Powstał nowy Kościół, który jest raczej uniezależniony od Boga, pisze ksiądz Stehlin, zwraca się ku liberalnym i masońskim antyideałom, przede wszystkim właśnie tym hasłom wolności, równości, braterstwo, którym trąbi dosłownie Rzym i Franciszek, do którego jest po prostu przyklejony, ma na ustach ciągle te hasła.
I co robi? Papież Franciszek promuje wszystkie religie, czyli promuje ten indyferentyzm, synkretyzm, połączenie wszelkich religii, tak żeby przygotować świat i Kościół pod stworzenie nowej, globalnej religii, jednej światowej religii, dlatego że bestia ma właśnie dwa oblicza, władzy religijnej, władzy politycznej i ona będzie łączyła jako jedna potężna władza, jeden rząd, właśnie te dwa aspekty władzy nad człowiekiem, polityczną władzę i religijną. Dlatego potrzeba tutaj współpracy Kościoła katolickiego, z którego to zło właśnie wyjdzie, który sam odmówi posłuszeństwa Bogu, który sam stanie się liberalny, który sam zliberalizuje się i stanie się progresywny na tyle, by móc otworzyć drzwi do stworzenia władzy, do stworzenia religii globalnej bez Boga, bez wiary katolickiej, bez Chrystusa, bez doktryny katolickiej. To jest przerażające i o tym właśnie mówi trzecia tajemnica. To jest istota, to jest zagrożenie i kryzys duchowy, który tak naprawdę dotyczy czasów końca, czasów apokaliptycznych. O tym mówiła siostra Łucja. Zajrzyjcie do rozdziału Apokalipsy. O tym mówiłam w tym odcinku. Zajrzyjcie, jeżeli chcecie zrozumieć, na czym polega trzecia tajemnica. Jeżeli jej nie ujawniono przez sześćdziesiąt bodaj cztery lata, tak? Bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku tajemnica miała być otwarta, a tego Jan Paweł, a tego Jan dwudziesty trzeci ani żaden inny papież nie uczynił, a jak pokazano, opublikowano nam treść trzeciej tajemnicy, to absolutnie nie znalazło się tam nawet słowo wypowiedziane przez Maryję Dziewicę, przez Najświętszą Pannę. Więc to jest absolutna po prostu obraza, skandal, żeby Rzym sprzeniewierzył się niebu. Żeby sam, bojąc się, że jest zadenuncjowany przez Najświętszą Pannę, że jest Maryja tutaj takim sygnałem ostrzegawczym, że ona nas przestrzega przed soborem, przed zmianą mszy, doktryny, przed apostazją, przed otwarciem się na współpracę z globalistami, z smokiem, z bestią apokaliptyczną, bo Kościół wszedł już w tą rolę, on już współpracuje i to naprawdę na pełnych obrotach, pełną parą. To już jest współpraca tak porażająco głęboka, na tak już głębokim w tej chwili poziomie, na tak głębokich warstwach, że możemy powiedzieć, że mamy już do czynienia z antykościołem tak naprawdę, bo Franciszek naprawdę, to powiedzmy sobie szczerze, przeczytajcie sobie jego encykliki, to, to, to jest promocja po prostu komunizmu, to jest promocja teologii wyzwolenia, to jest promocja masońskich antyideałów, właśnie wolności, braterstwa, równości. Papież ratuje y, przede wszystkim planetę, on zbawić chce planetę, on ratować chce Matkę Ziemię i Pachamamę, on nawet Pachamamę wywyższył w Bazylice Świętego Piotra, czcił ją, pozwalał na kult bożka. A przecież w tym miejscu zginął święty Piotr właśnie z rąk pogan, właśnie dlatego, Że nawracał pogan na świętą wiarę i nie chciał przyjąć żadnych idoli i bałwanów i właśnie zginął za to śmiercią męczeńską, będąc głową Kościoła, właśnie w tym miejscu, gdzie wybudowano bazylikę. Dwa tysiące lat później kto by pomyślał, że sam papież wprowadzi jako namiestnik Chrystusa i jako następca świętego Piotra bałwana, idola, obrzydliwego bożka w samo miejsce śmierci męczeńskiej świętego Piotra. Więc widzimy tu całkowite zniszczenie Kościoła. Absolutnie całkowite od wnętrza. To jest implozja, to jest to, co zapowiedział ksiądz kardynał Ratzinger. Powiedział, że treść trzeciej tajemnicy jest absolutnie sensacyjna. Ona by doprowadziła do popłochu, do szaleństwa wręcz, do nawracania się masowego ludzi. Tak powiedział o właśnie sensacyjności medialnej. Więc to, co mamy opublikowane w dwutysięcznym roku, nie ociera się nawet o sensację. To jest zwyczajny opis męczeństwa Kościoła, z którym mieliśmy do czynienia przez pierwsze trzy wieki, przez całą historię krwawą prześladowań Kościoła. To jest nic nadzwyczajnego. Natomiast trzecia tajemnica ewidentnie opowiada o właśnie pójściu na współpracę z bestią, z tą bestią, która tworzy tą władzę polityczną i która doprowadza do tego, że masowa, potężna liczba dusz tak naprawdę potępi się. Popadnie w apostazję i się potępi. I teraz Maryja daje oczywiście środki, w jaki sposób pokonać fałszywego proroka, zdrajcę, który wyjdzie z kościoła, jak pokonać tą fałszywą doktrynę, jak nie stanąć po stronie oczywiście bestii w tym momencie, bo teraz już stoimy przed wyborem, nie możemy już sobie stać gdzieś tam pomiędzy okrakiem, bo się już po prostu nie da fizycznie. Trzeba wybrać albo stoję pod krzyżem, albo naprzeciwko krzyża. W tym momencie ratunkiem jest Najświętsza Maria Panna, więc jeśli jesteś protestantem, jeśli jesteś osobą niewierzącą, jeśli szukasz, jesteś ateistą, jesteś człowiekiem poszukującym, zadającym pytania, zwróć się ku Najświętszej Marii Pannie, zacznij zmawiać różaniec, zacznij czcić Matkę Boga, Bogorodzicę, bo Kościół jest jeden. Chrystus powiedział: na tobie, święty Piotrze, ty jesteś skałą i opoką i na tobie zbuduję mój Kościół. Nie powiedział moje kościoły, nie powiedział denominacje protestanckie, które są skłócone wewnętrznie. Nie powiedział o czterdziestu tysiącach różnych odłamów heretyckich, protestanckich. Nie powiedział o Zielonoświątkowiu, które powstało sto lat temu zaledwie, twierdząc, że Duch Święty stąpił na Kościół, czyli na świeckich. Nie, Duch Święty stąpił na uczniów. Dwanaście osób było w wieczerniku, w tym była Najświętsza Maria Panna w samym centrum. Ona jest oblubienicą Ducha Świętego i stąpił właśnie na uczniów, na apostołów, na osoby już konsekrowane biskupów. Skutki, efekty stąpienia Ducha Świętego były takie, że apostołowie mieli odwagę nie tylko głosić, ale przede wszystkim przelać swoją krew. Oni nie bali się iść na najgorsze męki, najgorsze katusze, Duch Święty nie uzdalnia do tego, żebyśmy klaskali, podnosili rączki sentymentalnie, emocjonalnie, wielbili siebie, bo na pewno to nie jest wielbienie Pana Boga. Daje nam tylko i wyłącznie siłę do tego, żeby apostołować, żeby wyznawać wiarę, żeby nawracać innych i żeby być gotowym oddać swoje życie. Czym jest ta tajemnica tajemnic, czyli nieodkryta trzecia tajemnica fatimska? Przede wszystkim ona zapowiada zwycięstwo Najświętszej Marii Panny, triumf, potężny triumf Najświętszej Marii Panny nad poganami, nad Żydami, nad islamem, którzy nawrócą się na wiarę katolicką. Cały świat będzie wyznawał świętą wiarę katolicką. Czy tego chcemy, czy nie chcemy, czy w to wierzymy, czy nie wierzymy, czy jesteśmy katolikami, czy heretykami, tak się stanie. Tak zapowiedziała Najświętsza Panna i to zostało zaaprobowane przez Stolicę Apostolską w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku jako część objawienia fatimskiego. Teraz jeszcze ważny cytat. Maryja zwycięży jako ta, która wszystkie herezje sama zniszczyła. Matka Boża jest matką Kościoła i ona sama zwalcza wszystkie herezje. Albigensów, monofizytów, monoteletów, Arian i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie absolutnie herezje, które niszczyły Kościół od wnętrza, które zarażały swoim brudem i chorobą, były pokonywane przez Najświętszą Pannę. Ona może wszystko. Ona ma tą władzę, wszechwładzę daną od samego Pana Boga. Więc Matka Boża jako współodkupicielka, a jest to dogmat naszej wiary, położy kres brzydocie spustoszenia, która zalega miejsce święte, o którym właśnie mm, czytamy na przykład w Księdze Mateusza. I sprawi, że ofiara naszego zbawienia, czyli msza wszechczasów, ponownie zajaśnieje na całym świecie w pełni swego nieskończonego majestatu. Pośredniczka wszystkich łask zakończy epokę fałszywego ekumenizmu, bo wiecie, że ekumenizm to jest absolutne fałszerstwo, dlatego że ekumenizm to jest w ogóle definicja w Kościele wynikająca, wypływająca bezpośrednio ze słowa greckiego oikomene, czyli to, co należy do domu. Więc wszystkie sobory ekumeniczne wcześniejsze, a było ich dwadzieścia czy dwadzieścia jeden, jeśli pamiętam dobrze, wszystkie były ekumeniczne, ale na takiej zasadzie, że one łączyły katolików świata zachodniego, wschodniego. I wszystkich absolutnie y, dotyczyło to katolików. Natomiast Sobór y, Watykański drugi wprowadził taką nowinkę, żeby tak przekręcić definicję i uczynić z niej to, co uczynili z niej ekumeniści protestanccy, którzy chcieli doprowadzić do jedności we swo- w swoich wspólnotach i stworzyli sobie taką definicję. A raczej ją y, zapożyczyli, jak wszystko. Gdzieś tam kopiują, zapożyczają czy małpują niestety, albo odrzucają, tak jak Luter wyrwał sobie kartki z Pisma Świętego, te, które nie pasowały mu do jego teorii, tak jak odrzucił sakramenty święte, tak samo właśnie czyni wspólnota protestancka i w tym znaczeniu sobory były ekumeniczne, czyli łączyły wszystkich katolików całego świata. Maryja rozprawi się z kultem humanizmu, który wprowadził sobór. Przecież tu wielbi się jednostkę. Tutaj Jan Paweł drugi nawet powiedział, że człowiek jest drogą Kościoła, natomiast to Chrystus sam o sobie powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Maryja zdemaskuje tą utopię masońskiego raju, który wytworzył dzisiejszy świat polityczny i rządy dzisiejsze.
za którymi podążył właśnie Kościół. Przeczytajcie sobie Fratelli Tutti, przeczytajcie Amoris Laetitia, dokument z Abu Zabi, spotkanie dla równości braterstwa w Rzymie, które całkiem niedawno w tamtym roku się odbyło. Wszystkie religie mają ze sobą być skonsolidowane w jedną masę religii światowej, w jeden konglomerat, w jeden amalgamat. Więc mamy fałszywego proroka jako rząd światowy, fałszywego proroka jako przywódcę religijnego, który tworzy ową fałszywą religię, chrześcijaństwo bez Boga, masońskie, bez Trójcy Świętej, na fundamencie kłamstwa. Sobór modernistyczny odrzucił rolę Matki Najświętszej jako wszechpośredniczki wszystkich łask. Miało to być uznane przez Sobór Watykański drugi, ale nie zostało, mimo że kilkuset ojców soborowych o to prosiło. I pamiętajmy, że ohyda spustoszenia dotyczy braku mszy świętej wszechczasów, zastąpienia mszą, do której dąży Rzym obecnie, poprzez wprowadzanie jakichś reform amazońskich, jakichś obrazoburczych rytuałów liturgicznych, co widzieliśmy podczas spektaklu, jaki odegrał papież z Indianami i ich boginią Pachamamą, co widzieliśmy w Kanadzie podczas rytuałów indiańskich, szarlatańskich, de facto z zasady zasadniczo satanistycznych. Msza mm, ostatecznie więc utraci ten element konsekracji, będzie wydmuszką, będzie pustym gestem jakimś, pustą liturgią ponad podziałami, która będzie pozbawiona okrucha nawet katolickości. Sobór Watykański drugi zaprzecza niejako Soborowi Pierwszemu Watykańskiemu i wcześniejszym soborom. Kościół zamknął drzwi dla dwóch tysięcy lat ciągłości tradycji depozytu wiary, nauczania oraz mszy i wprowadził nową religię niejako. Jest to no, pierwszy, powiedzmy, etap, ta nowa msza, do wprowadzenia kolejnego etapu, kolejnego stadium tego przepoczwarzania się Kościoła. Maryja kazała otworzyć trzecią tajemnicę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Czy nikogo to nie dziwi, że tyle cytatów podałam w ostatnim odcinku, macie tutaj ten odcinek, gdzie wszyscy spójnie twierdzą, że miała być otwarta do sześćdziesiątego roku, a w sześćdziesiątym roku zwołuje się biskupów na sobór. Więc widzimy potrójne działanie szatana, tej tajemnicy fatimskiej, który stara się skopiować Boga, małpować Boga, dąży do upadku milionów dusz. Kościół wyrwał serce matki, czyli wyrwał mszę wszechczasów, odebrał to, co stanowi o istocie naszej wiary. Dlatego, że nie można tak po prostu sobie zabrać mszy, która jest własnością wszystkich pokoleń, wszystkich papieży, wszystkich świętych i całego Kościoła dwóch tysięcy lat, msza wszechczasów mam na myśli. Wielka tajemnica, a zwłaszcza trzecia tajemnica, sprowadza się do faktu, że to Najświętsza Panna miażdży głowę diabła, by odnowić chrześcijaństwo na ziemi. Ale musimy najpierw poświęcić Rosję. Papież musi wynagrodzić Maryi. Dopóki papież nie wynagrodzi, dopóty będzie wzgardzone przesłanie fatimskie i nie doświadczymy na ziemi pokoju. Nie zaznamy wszystkich łask i dóbr płynących z zapowiedzi Najświętszej Maryi Panny. Kardynał Cerejeira Doszedł do tego samego wniosku, cytuję, dwie części tajemnicy zostały już wyjaśnione, ale trzecia nie jest znana. Została ona spisana i umieszczona w zaklejonej kopercie, która zostanie otwarta w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. To jest kardynał Cerejeira. Mamy jednak wystarczająco dużo informacji, aby móc wyciągnąć wniosek, że w tych niezwykłych czasach Bóg powierzył zbawienie świata niepokalanemu sercu Maryi. Ta wypowiedź pochodzi z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Całość przesłania fatimskiego to nieustanna obecność Matki Bożej w czasach ostatecznych. Ona po prostu jest z nami. Jej obietnice są naszym pocieszeniem i triumfem. Maryja zdecydowała się pokonać światowe imperium masonerii komunizmu, czyli smoka apokaliptycznego, poprzez sześciokrotne ukazanie się trójce malutkich dzieci w jakiejś małej wiosce w Portugalii na końcu świata. I przez te zaledwie kilka objawień dokonała największych zniszczeń w obozie wroga. Więc gdybyśmy sami mieli wpaść na taki pomysł, zdławić masonerię i komunizm w ten sam sposób, na pewno byśmy na to nie wpadli. Na tak proste środki, proste wybory, jakich dokonuje Pan Bóg. Niepokalana przejawia nieskończoną mądrość. Najbardziej upokarza szatana to, że jest pokonany przez najskromniejszą, najpokorniejszą, zwyczajną, można powiedzieć, dziewczynkę, niewiastę. I doprowadza go to do furii, bo to jest jednak człowiek, Najświętsza Panna jest człowiekiem. A my mamy bardzo proste środki również podane. Nabożeństwo pięciu sobót, różaniec. Niby nic, ale Najświętsza Panna zrobiła z dziećmi tak dużo poprzez ich modlitwy i ofiarę, które swoją słabością, nicością zatrzymały pierwszą wojnę światową, wyprosiły morze łask dla Kościoła, uratowały Portugalię przed drugą wojną światową. My też możemy postami, modlitwą zrobić bardzo dużo. Mamy ogromną siłę, większą niż nam się wydaje. Nasza moc tkwi w modlitwie i zaufaniu. Pokora Maryi upokarza szatana bardziej niż potęga boska, więc jeżeli Maryja oparła swoją strategię walki z szatanem na pokorze, na trójce malutkich dzieci, które są nicością, są najsłabsze w oczach świata, można powiedzieć nawet najgłupsze, tak? A wygrały z szatanem i wygrywają do dzisiaj, to znaczy, że będąc nicością, my jako katolicy w oczach tego świata jesteśmy nikim, bogaci nas wyśmiewają, wykpiwają, jesteśmy w stanie pokonać zło. Nie środkami fizycznymi, ale właśnie duchowymi. I powinniśmy wierzyć w potęgę nieskończoną modlitwy i tego, co mogą zrobić najprostsze, najmniejsze ofiary. I chodzi tu o pokorę, o naśladowanie Najświętszej Maryi Panny. Maryja chce nam pokazać, że najgłębszy sens objawień pochodzi ze źródła, jakim jest tajemnica Trójcy Przenajświętszej, że wszystkie łaski, jakie Maryja daje światu poprzez swoje objawienia, uświadamiają, jaką jest właśnie pośredniczką łask, że bez jej roli wszechpośrednictwa wszelkich łask, która była odrzucona jako dogmat na Soborze Watykańskim drugim, nie będziemy mogli dostąpić zbawienia. Myślę, że to i tak jak na dzisiejszy odcinek bardzo wiele. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli chcecie dołączyć do grona naszych patronów, mecenasów wspierających nas, osoby, które rozumieją, że kontrrewolucja wymaga ofiary, poświęcenia, my dajemy z siebie to, co możemy w tym apostolacie. Wy natomiast możecie wspierać nas modlitwą, a także i finansowo, rozumiejąc, że Dla sprawy potrzebne jest wszelakie wsparcie, tak jak czynią to komuniści, którzy czytają broszury, biuletyny, wydają książki, wspierają finansowo różne inicjatywy. My też powinniśmy jako katolicy działać w polityce, wchodzić gdzie tylko się da, jeśli chodzi o inicjatywy społeczne, bo inaczej przejmą nasze role lewacy, po prostu. Lewactwo, zaraza komunistyczna, neomarksistowska przejmie stery nasze rządy i będziemy dławieni, ciemiężeni i powtórzy się historia, jeżeli my nie będziemy działać, jeżeli my nie będziemy wspierać dobrych inicjatyw. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeszcze na koniec tylko powiem, że korzystałam dzisiaj z książki, która jest na naszej stronie w w w kropka trudno być katolikiem kropka p l. Jak widzicie, temat jest jasny. Gwiazda przewodnia czasów ostatecznych, trzecia część, książka księdza Karola Stehlina. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że jesteście. Pozdrawiam Was i z Panem Bogiem.